Hiszpańska Andaluzja i Pueblos Blancos, czyli osiedla białych domów. Spójrzcie za mną. Całe osiedle, wszystkie domy są na biało. Dlaczego? Wygląda to uroczo, przyciąga uwagę turystów, ale co skrywają w sobie białe domy i czego, czemu akurat ten kolor? Białe domy są charakterystyczne dla części Kadyksu i Malagi w Hiszpanii. My jesteśmy akurat w miejscowości Fabriculla, ale z takimi znanymi miejscowościami, z, z całymi takimi osiedlami białych domów jest na przykład Frigiliana. E, obok Frigiliany e, jest Neria. Neria jest miejscem, które warto odwiedzić ze względu na jaskinię. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku grupa pewnych chłopców szukających nietoperzy odkryła w sobie naprawdę piękną jaskinię, która do dzisiaj jest bardzo ważnym miejscem na mapie turystycznym Hiszpanii. Wracając do Frigiliany i, tak, i do naszej Fabriculi. Białe domy charakteryzują się tym, że są całe wszystko na biało. Wszystkie tu ściany mam na biało, ale spójrzcie doniczki. Doniczki w takich e, osiedlach są kolorowe, a w doniczkach różne kwiatowe bądź ziołowe dekoracje, albo tak jak tutaj mamy kaktusy. To jest właśnie taka charakterystyczna cecha tego rejonu, rejonu Andaluzji. Czemu akurat biały kolor? No, patrząc na Hiszpanię, bardzo ciepły i słoneczny kraj, ma to swoje praktyczne zastosowanie. Biały kolor odbija promienie słoneczne. Ale rytuał malowania e, ścian mlekiem wapiennym ma swoje korzenie kilka stuleci wstecz. Wówczas wtedy, kiedy Europa była trapiona przez różne choroby typu tyfus, żółta febra, czarna śmierć. W takich białych domach umierali ludzie, więc taki dom trzeba było zdezynfekować. Dlatego nakładano wapno na takie domy w celach dezynfekcji. Mleko wapienne używało się do połowy ubiegłego stulecia, do lat pięćdziesiątych i wtedy właśnie zastąpiono go farbą i od tamtej pory maluje się domy białą farbą, ale w niektórych mie- miejscach Andaluzji cały czas maluje się wapnem, cały czas korzysta się z dawnej kultury. Bielenie domów stało się w pewnym momencie rytuałem społecznym do tego stopnia, że bielono nawet groby osób, które odeszły na, z powodu zarazy. A takimi największymi zarazami w Europie była czarna śmierć, która zabrała ze sobą jedną czwartą Europy, w tym sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć procent Hiszpanów. Gdy panowała pandemia COVID, porównywano ją często do grypy hiszpanki z lat dwudziestych ubiegłego stulecia.
I wszyscy myślą, że grypa hiszpanka pochodzi z Hiszpanii. Otóż nie. Grypę hiszpankę prawdopodobnie przywieźli chińscy żołnierze na statkach do U S A i do Francji. Rozprzestrzeniła się w Europie tak samo jak w Hiszpanii chorowano, tak samo we Francji i w innych krajach. Tylko z tym, że wtedy były to czasy, gdzie kończyła się pierwsza wojna światowa. Ludzie byli już i tak zdołowani sytuacją, jaka ich spotkała, zmęczeni tą wojną, więc w Europie za, te statystyki tak naprawdę ukrywano przed społeczeństwem i nie mówiono prawdy, ile jest naprawdę zachorowań. Ale Hiszpania była neutralna zarówno podczas pierwszej wojny światowej, jak i podczas drugiej i tam cenzury nie było. Hiszpania mówiła wprost, mamy tyle i tyle zachorowań. Więc tak, patrząc na te statystyki, Europa, a Hiszpania, to zostało to okrzyknięte, że a to jest na pewno pochodzi z Hiszpanii, bo tam jest najwięcej zachorowań, więc tam musi być ognisko i stąd nazwa niesłuszna grypa hiszpanka. I taka na koniec ciekawostka dotycząca Frigiliany. Regionalnym przysmakiem Frigiliany jest el joto, czyli mięso z młodej kozy. Do tego migas manchegas, czyli okruchy chleba z mięsem lub z kiełbasą chorizo. Do tego jeszcze mamy batata, czyli słodki ziemniak. A czym popijamy? Popijamy słodkim winem moscatel albo też e, taki słynny, znany miód z trzciny cukrowej.